Witam Państwa w kolejnym odcinku specjalnym. Kilka tygodni temu zrobiłem odcinek o Kurcie Vonnegucie, pisarzu ateiście zafascynowanym Chrystusem. Dziś chciałbym przedstawić postać równie fascynującą, choć w inny sposób skomplikowaną. Jonathan Franzen, być może najwybitniejszy współczesny amerykański pisarz, znany z takich powieści jak Korekty i Wolność, pokazuje nam inną ścieżkę współczesnego agnostycyzmu. Nie walkę z Bogiem, ale poszukiwanie Go w bardzo ludzkich, bardzo zwyczajnych y, doświadczeniach. Franzen to agnostyk, który nie odrzuca religii, ale próbuje ją zrozumieć. To pisarz, który w swojej najnowszej powieści Crossroads, czyli Rozdroże, stworzył jeden z najgłębszych portretów życia religijnego we współczesnej literaturze amerykańskiej. I to paradoks, który zasługuje na naszą uwagę. Jak można być agnostykiem i jednocześnie z taką czułością, z takim zrozumieniem pisać o wierze? I co ta postawa mówi nam o naturze współczesnego poszukiwania Boga? Aby zrozumieć agnostycyzm Franzena, musimy sięgnąć do jego młodości na przedmieściach Saint Louis. W przeciwieństwie do Vonneguta, który wyrósł w rodzinie niemieckich wolnomyślicieli, Franzen dorastał w środowisku mainstreamowego amerykańskiego protestantyzmu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Jak sam wspomina, jego rodzice nie byli szczególnie religijni, ale uważali, że dzieci należy wystawić na możliwość wiary religijnej. Typowe podejście amerykańskiej klasy średniej tamtych czasów. Kluczowym doświadczeniem w życiu młodego Franzena było uczestnictwo w chrześcijańskiej grupie młodzieżowej przez niemal sześć lat. Ale to nie była zwykła grupa biblijna. Jak sam ją opisuje, bardziej przypominała kalifornijską komunę niż cokolwiek przypominającego chrześcijańską organizację. Był to świat intensywnych relacji, treningu wrażliwości, brutalnie szczerych konfrontacji. Świat, w którym religia stała się przede wszystkim sposobem na eksplorowanie własnych emocji i relacji z innymi. Aby w pełni zrozumieć religijne doświadczenia Franzena, musimy precyzyjnie określić, czym była ta grupa młodzieżowa, która tak głęboko go ukształtowała. Fellowship działała przy First Congregational Church w Webster Groves, a to ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia całej historii. Kościół kongregacjonalistyczny to denominacja o bardzo specyficznej historii.
Wywodzi się z purytanizmu siedemnastego wieku, ale w dziewiętnastym i dwudziestym wieku przeszła radykalną transformację, stając się jedną z najbardziej liberalnych denominacji protestanckich w Ameryce. Kongregacjonaliści tradycyjnie wierzyli w autonomię lokalnych kościołów, każda kongregacja była niezależna, ale w dwudziestym wieku oznaczało to w praktyce, że lokalne wspólnoty mogły odchodzić od tradycyjnej teologii tak daleko, jak chciały. Grupa Fellowship, w której Franzen uczestniczył przez sześć lat, była prowadzona przez Boba Muttona, seminarzystę o wyglądzie umęczonego Jezusa, z długimi włosami i wąsami a la Fu Manchu. To, co działo się na spotkaniach tej grupy, pokazuje, jak daleko poszedł proces sekularyzacji w liberalnym protestantyzmie. Jak Franzen sam to opisuje, grupa rzadko się modliła i praktycznie nie używała Biblii. I zamiast tego skupiała się na autentycznych relacjach, ćwiczeniach zaufania, radykalnej szczerości i długich sesjach konfrontacyjnych, w których uczestnicy zasłaniali sobie oczy i dotykali twarzy innych członków grupy. Charakterystyczne było też ich podejście do wyglądu. Długie włosy, znoszona odzież, army jackets, palenie papierosów, gitary i śpiewanie piosenek takich jak All Good Gifts czy You've Got a Friend. Franzen to wszystko opisywał jako bardziej przypominające kalifornijską komunę niż chrześcijańską organizację i miał rację. To była forma protestantyzmu, która praktycznie porzuciła wszystkie tradycyjne elementy chrześcijaństwa na rzecz psychologii społecznej, terapii grupowej i aktywizmu społecznego. To doświadczenie Franzena jest symptomatyczne dla szerszego procesu, który obserwujemy w amerykańskim protestantyzmie od dziewiętnastego wieku. Liberalni protestanci w imię dostosowania się do nowoczesności, tak systematycznie opróżniali chrześcijaństwo z jego nadnaturalnej treści. Tak? Początkowo było to odrzucenie cudów, potem zmartwychwstania, potem boskości Chrystusa, wreszcie samego istnienia Boga. Koniec tego procesu to religia, która zachowuje zewnętrzne formy, ale traci wewnętrzną treść. Pozostaje moralność, ale bez fundamentu metafizycznego. Pozostaje wspólnota, ale bez wspólnej prawdy. Pozostają emocje, ale bez przedmiotu transcendentnego. To dokładnie to, czego doświadczył Franzen w Fellowship. Chrześcijaństwo bez Chrystusa, duchowość bez ducha. Grupa, która początkowo liczyła trzydzieści do czterdziestu osób pod kierownictwem Matona, rozrosła się do ponad stu sześćdziesięciu członków. Ale czy wzrost liczebny oznaczał sukces? Czy, czy organizacja, która praktycznie nie modli się i nie czyta Biblii, może być nazywana chrześcijańską? Franzen intuicyjnie rozumiał, że nie, dlatego mówi, że zostawił to wszystko za sobą, gdy przeszedł do literatury. Nie było tam już prawie nic specyficznie chrześcijańskiego do pozostawienia. To tragedia liberalnego protestantyzmu. W imię szerokości stracił głębię, w imię nowoczesności stracił wieczność, w imię tolerancji stracił prawdę. Rezultat to religia, która nikogo nie obraża, ale też nikomu nie pomaga. Religia, która wszystko akceptuje, ale niczego nie oferuje. To doświadczenie wyjaśnia bardzo wiele w podejściu Franzena do religii. Poznał chrześcijaństwo, które już wcześniej zostało opróżnione z treści, religię zredukowaną do psychologii, teologię zastąpioną przez socjologię, transcendencję sprowadzoną do autentycznych relacji. Nie dziwi więc, że gdy później wraca do pytań religijnych, robi to na tych samych warunkach. To interesuje go religia jako doświadczenie emocjonalne, nie jako system prawdy o Bogu i świecie. To doświadczenie ukształtowało nie tylko jego późniejsze pisarstwo, ale także jego stosunek do wiary. Franzen odkrył religię nie jako system dogmatów, ale jako sposób na radzenie sobie z najgłębszymi pytaniami ludzkiej egzystencji. Nie jako odpowiedź, ale jako sposób zadawania pytań. Gdy Franzen opuścił ten świat, kierując się ku literaturze, wydawało się, że zostawił religię za sobą. Ale jak sam przyznaje, w najgorszych momentach życia, zwłaszcza podczas najgorszego roku spędzonego w Filadelfii, odczuwał głód religii w sposób, jakiego nie doświadczał od czasów młodzieńczych. Właśnie w tym kontekście należy czytać Crossroads, powieść, która jest pierwszą częścią trylogii zatytułowanej Klucz do wszystkich mitologii. Tytuł to ironiczne nawiązanie do postaci z Middlemarch George'a Eliota, ale też, jak sam Franzen przyznaje, żart skierowany przeciwko nowym ateistom jak Christopher Hitchens czy Richard Dawkins, którzy żywią złudzenie, że sami odkryli klucz do wszystkich mitologii. Crossroads rozgrywa się w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku i opowiada historię rodziny Hildebrandtów, Russ, pastor stowarzyszony liberalnego kościoła, jego żona Marion i ich czwórka dzieci. Każdy z członków rodziny stoi na swoim osobistym rozdrożu. Każdy zmaga się z pytaniami o to, kim chce być i jak chce żyć. Franzen podchodzi do religii, jak sam to określa, ekumenicznie w swojej metodzie i współczująco agnostycznie w swojej postawie. Prowadzi czytelnika przez kurs różnorodności judeo-chrześcijańskich i zachodnich filozofii moralnych.
Grupa młodzieżowa Crossroads z jej łatwą, performatywną pobożnością kontrastuje z bardziej rygorystycznym, tradycyjnym protestantyzmem Russa. Historia Marion sięga do katolicyzmu, Russ pochodzi ze środowiska menonitów. Franzen pokazuje całe spektrum amerykańskiego chrześcijaństwa. Ale tu właśnie ujawnia się fundamentalna słabość perspektywy Franzena, choć deklaruje ekumeniczne podejście, w rzeczywistości traktuje różne tradycje chrześcijańskie bardzo nierówno. Protestantyzm, nawet w jego najbardziej liberalnej formie, przedstawia z sympatią i zrozumieniem. Ale katolicyzm, tu już Franzen nie potrafi ukryć swoich uprzedzeń. W powieści katolicyzm pojawia się głównie poprzez postać Marion, żony pastora, której przeszłość związana jest z Kościołem katolickim. Ale Franzen przedstawia jej katolickie doświadczenia przede wszystkim e, przez pryzmat traumy, winy i represyjności. Katolicyzm w jego ujęciu to przede wszystkim źródło problemów psychologicznych, nie duchowego wzrostu. To charakterystyczne dla liberalnego protestantyzmu podejście. Własną tradycję przedstawia się jako postępową i wyzwalającą, podczas gdy katolicyzm maluje się jako zacofany i uciskający. Franzen, mimo swojego agnostycyzmu, nie potrafi wyzwolić się z tych kulturowych stereotypów. Jego ekumenizm okazuje się bardzo selektywny. Marion w Crossroads to postać tragiczna, kobieta zmagająca się z depresją, problemami z własną cielesnością, poczuciem winy. Franzen sugeruje, że jej problemy wynikają z katolickiego wychowania, z represyjności tej tradycji. Ale czy to sprawiedliwa diagnoza? Czy katolicyzm rzeczywiście produkuje więcej neurotyków niż liberalny protestantyzm? Statystyki pokazują coś przeciwnego. To właśnie liberalne denominacje protestanckie przeżywają najgłębszy kryzys. Tracą wiernych, zamykają kościoły, rezygnują z misji. To właśnie w liberalnych społecznościach obserwujemy najwyższe wskaźniki depresji, samobójstw, uzależnień, ale Franzen tego nie dostrzega. Jego własne doświadczenie z liberalnym protestantyzmem było na tyle traumatyczne, że musi winić za swoje problemy coś innego. To ujawnia fundamentalną słabość całego projektu Franzena. Nie można uczciwie przedstawiać życia religijnego, jeśli a priori zakłada się, że niektóre tradycje są lepsze od innych. Nie można pisać o wierze ze współczującym agnostycyzmem, jeśli współczucie to ma swoje granice. Franzen fascynuje się religią jako fenomenem psychologicznym i socjologicznym, ale nie jest w stanie potraktować poważnie jej roszczeń do prawdy, a te roszczenia w katolicyzmie są szczególnie mocne. Kościół katolicki twierdzi nie tylko, że oferuje doświadczenie duchowe, ale że posiada prawdę objawioną przez Boga. To roszczenie Franzen odrzuca, ale nie potrafi zrozumieć, dlaczego miliony ludzi je przyjmuje. Rezultat to karykatura katolicyzmu w jego powieści. Marion nie jest katoliczką, która znalazła w swojej wierze źródło siły i sensu. Jest byłą katoliczką, która musi leczyć rany zadane przez swoją tradycję. To nie jest uczciwy portret, to, to projekcja liberalno-protestanckich uprzedzeń. Tu dochodzimy do fundamentalnego problemu całego projektu Franzena. Chce on zachować owoce chrześcijaństwa, wspólnotę, moralność, pocieszenie, ale odrzuca jego korzenie, twierdzenia o rzeczywistości. Chce etyki chrześcijańskiej bez metafizyki chrześcijańskiej, wspólnoty chrześcijańskiej bez prawdy chrześcijańskiej. Ale czy to możliwe? Czy można długoterminowo utrzymać moralność bez fundamentu ontologicznego? Czy można zachować wspólnotę bez wspólnych przekonań? Czy można czerpać pocieszenie z religii, jednocześnie twierdząc, że może być fałszywa? Historia liberalnego protestantyzmu sugeruje, że nie. Denominacje, które poszły drogą radykalnej liberalizacji, systematycznie tracą wiernych, zamykają kościoły, rezygnują z misji. Młodzi ludzie opuszczają je nie dlatego, że są zbyt konserwatywne, ale dlatego, że nie mają im nic do zaoferowania. Dlaczego miałbym uczęszczać do kościoła, który sam nie wierzy w to, co głosi? Dlaczego miałbym szukać duchowego przewodnictwa u pastora, który sam nie jest pewien, czy Bóg istnieje? Dlaczego miałbym podporządkować swoje życie moralności, która jest tylko ludzką konstrukcją? Franzen intuicyjnie to rozumie, dlatego jego bohaterowie w Crossroads są wszyscy w kryzysie. Raz liberalny pastor traci wiarę w siebie i swoją misję. Marion szuka sensu poza religią. Ich dzieci buntują się przeciwko tradycji, która sama w siebie nie wierzy. To nie przypadek, to logiczna konsekwencja liberalizacji religijnej. Właśnie dlatego uprzedzenia Franzena wobec katolicyzmu są tak symptomatyczne. Kościół katolicki reprezentuje alternatywę dla liberalnego protestantyzmu. Alternatywę, którą Franzen intuicyjnie odrzuca, ale nie potrafi uczciwie skonfrontować. Katolicyzm nie traktuje swojej doktryny jako symbolicznej czy metaforycznej. Twierdzi, że jego nauczanie jest prawdziwe, literalnie, historycznie, metafizycznie prawdziwe. Nie oferuje doświadczenia duchowego, ale prawdę o Bogu i człowieku. Nie proponuje wspólnoty poszukujących, ale Kościół posiadający odpowiedzi. To Podejście ma swoje konsekwencje. Katolicyzm jest mniej elastyczny niż liberalny protestantyzm, mniej dostosowany do nowoczesności, mniej tolerancyjny wobec sprzecznych poglądów, ale też jest bardziej spójny, bardziej stabilny, bardziej zdolny do długoterminowego przetrwania. Statystyki są tu bezlitosne. Podczas gdy liberalne denominacje protestanckie kurczą się we wszystkich krajach zachodnich, Kościół katolicki, mimo wszystkich problemów i skandali, zachowuje globalną żywotność. Nie dlatego, że jest łatwiejszy, ale dlatego, że oferuje to, czego ludzie rzeczywiście szukają w religii, odpowiedzi, a nie tylko pytania. Ostatecznie Franzen jest bardziej cennym świadkiem niż analitykiem. Jego agnostycyzm, jego uprzedzenia, jego selektywny ekumenizm to wszystko to symptomy szerszego kryzysu zachodniej duchowości. Franzen reprezentuje pokolenie, które odziedziczyło po chrześcijaństwie etykę, ale odrzuciło metafizykę, które chce zachować moralność, ale bez fundamentu ontologicznego, które tęskni za transcendencją, ale na swoich własnych warunkach. To postawa zrozumiała, ale nie do utrzymania długoterminowo. Moralność bez metafizyki staje się arbitralna, a wspólnota bez prawdy staje się powierzchowna. Transcendencja na własnych warunkach przestaje być transcendencją. Może właśnie dlatego bohaterowie Crossroads są wszyscy na rozdrożach. Każdy musi dokonać wyboru, musi zdecydować, kim chce być. Może to jest również wezwanie dla samego Franzena. Może nadszedł czas, żeby i on dokonał wyboru. Franzen pokazuje nam świat, w którym religia wciąż ma znaczenie, ale nie wie, dlaczego ma znaczenie. Pokazuje nam ludzi, którzy wciąż szukają Boga, ale nie wiedzą, czy go znajdą. Pokazuje nam pytania, ale nie odpowiedzi. A może właśnie w tym jest jego wartość. Może jego rola to nie dawanie odpowiedzi, ale przypominanie o pytaniach. Może w kulturze, która często udaje, że religijne pytania już nie istnieją, potrzebujemy kogoś, kto pokaże, że wciąż żyją w ludzkich sercach. Jonathan Franzen nie jest prorokiem ani apologetą, jest świadkiem. Świadkiem tego, że człowiek wciąż jest homo religiosus, ale też świadkiem tego, jak liberalizacja religijna prowadzi do kryzysu i rozpadu. Czy to wystarczy? Czy świadectwo zastąpi prawdę? To pozostaje kwestią otwartą, ale jedna rzecz jest pewna. W epoce, gdy wielu intelektualistów po prostu ignoruje religię, Franzen przypomina nam, że nie da się jej zignorować, nawet jeśli próbuje się ją zredukować do psychologii i socjologii. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.